Hej, witajcie kochani! Dzisiaj chciałam Wam pokazać zestaw, nad którym pracuję. Zarzuciłam mój poprzedni projekt po to, żeby szybciutko przed świętami zrobić pewien obrazek, który zażyczyło sobie moje dziecko, aby mieć w pokoju na święta. Jest to taki diamondpainting, też z Action. Kosztował 18,50 czy jakoś tak. I przedstawia Mikołaja jadącego reniferami, rozrzucającego prezenty, ale ma to być taki obrazek, który będzie miał elementy świecące w ciemności. Więc będą świeciły gwiazdki i tutaj ten księżyc i chyba płatki śniegu tutaj, albo to są, nie wiem, jakieś ten blask bijący od Mikołaja, trudno mi powiedzieć. Przepraszam Was trochę za mój głos, jestem zachrypnięta, ale to dlatego, że jakiś czas temu rozpoczęłam chorowanie i nie mogę wyzdrowieć. Jak widzicie, już część zrobiłam, ale przyjęłam zupełnie inną taktykę robienia tego diamond paintingu niż dotychczas, gdyż mimo że przygotowałam sobie organizer, to zobaczcie, jest on pusty. Jest on pusty. Tylko przygotowałam, ponalepiałam tutaj, które to będą kolory, jakie symbole, ale nie wsypałam diamencików, są wsypane tylko te dwa kolory. O, dlaczego? Po pierwsze dlatego, że trochę szkoda mi czasu na organizowanie tych diamentów. Jest 26 kolorów w tym projekcie, więc nie za dużo. Po drugie, jest to dosyć łatwy obrazek, więc stwierdziłam, że po prostu będę organizowała to sobie na bieżąco. Czyli po prostu wsypuję jakiś kolor do tacki, wyklejam tym kolorem możliwie duży obszar i to, co zostało, przesypuję. No i udało mi się tą techniką wykleić dwa kolory. Jestem teraz w trakcie wyklejania koloru trzeciego, siódmego, jest go całkiem sporo. Zobaczcie, tyle zostało. A jeszcze jest jeden woreczek. Tutaj mam te kolory, które mi jeszcze zostały i to jest właśnie ten kolor 7.
Jak skończy mi się tutaj, no to po prostu to, co zostanie, a jest go dużo, bo on jeszcze tutaj, tutaj jeszcze nie wykleiłam wszystkiego, tutaj jest jeszcze go całkiem sporo. Przysypię do pudełeczka i zajmę się chyba wtedy dwójką, bo po prostu chciałabym tutaj zrobić tą górę. Będę Wam pokazywała postępy. Trochę powyklejamy wspólnie, trochę zobaczycie postępów. No i pod koniec tego filmu myślę, że będziemy mogli zobaczyć już cały efekt, cały diamondpainting z efektem świecącym w ciemności. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest to dosyć prosty naprawdę projekt, więc myślę, że uda mi się go skończyć stosunkowo szybciutko.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas I just want a little peace. Be blind to one another, the differences are small. We all have got a cross to bear, we all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. That's all that I am asking for this lonely Christmas Eve.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
I tadam! Tak wygląda zakończony obrazek. Ja go zakończyłam już jakiś czas temu, ale schowałam i potem długo nie mogłam znaleźć, żeby nagrać Wam ten film do końca, więc w końcu mi się udało. Zobaczcie, zaraz Wam powiem, co myślę o tym zestawie z Action. Generalnie wyklejało mi się go bardzo przyjemnie. Liczba kolorów adekwatna do rozmiaru, nie był za trudny. Dużo było obszarów w danym kolorze obok siebie, więc naprawdę szło to bardzo szybko. Takiej pikselozy dużej konfetti nie było. Diamenty uważam, że są naprawdę niezłej jakości. Muszę Wam powiedzieć, że mam wrażenie, że są nawet ciut bardziej błyszczące niż te, które są w wielu zestawach z AliExpress czy z Allegro, z tych tanich. Więc jakość do ceny naprawdę według mnie jest bardzo, bardzo, bardzo dobra. To, co jeszcze zauważyłam, to, że diamenty te świecące w ciemności, czyli te, były trochę, trochę gorsze w porównaniu z innymi. Nie zakrywają one do końca całego nadruku symbolu. To jedna rzecz, a druga to często zdarzały się, znaczy może nie często, ale zdarzały się jakieś wady w nich, czyli na przykład były pobrudzone, jakieś takie czarne i nie bardzo wiem dlaczego. Nigdy mi się to nie zdarzyło w przypadku innych kolorów, natomiast tutaj tak.
No i tak wygląda gotowy obrazek. Uważam, że jest on naprawdę całkiem wyraźny. Można spokojnie zobaczyć szczegóły i przypominam, że świeci w ciemnościach, więc na sam koniec pokażę Wam, jak wygląda świecący w ciemnościach. A na teraz bardzo Wam dziękuję za wspólne wyklejanie i do zobaczenia. Pa!